Cześć, witam serdecznie w sześćdziesiątym odcinku mojej serii. Ten zespół już jest prawie kompletnie zapomniany, a szkoda. I znowu mamy do czynienia z grupą, która wydała tylko jednego winyla, ale też na stałe niemalże zapisała się w świadomości i w historii polskiej muzyki rozrywkowej. Grupa Gardenia i ich pierwszy, jedyny na winylu album. Eee, numer katalogowy P L P zero zero osiemdziesiąt sześć. Ciekawe granie. Eee, słuchajcie, em, płyta bardzo ciekawa i muzycznie, i kompozytorsko. I też ciekawa jest faktem to, że e, ta płyta ma bardzo ciekawy label. Na stronie A mamy wypisane wszystkie utwory. Mamy do czynienia oczywiście z wydaniem Pronitu. Natomiast na B jest duża litera G. Od początku pierwszej litery nazwy zespołu. Label jest przeciekawy. Muzycznie ta płyta, powiem szczerze, jakoś mnie nie zachwyciła, ale też em, fakt faktem, że szukałem jej jakiś czas. No i cieszę się, że udało mi się ją znaleźć. Eee, to fajny, fajny element historii polskiej muzyki. Jeżeli ktoś nie zna, warto się zapoznać. Jeżeli ktoś pamięta, no to będzie miał naprawdę z tą płytą bardzo fajne wspomnienia również.